Dzień dobry, witam Państwa, nazywam się Sławomir Bury i opowiem Państwu o tym, jak można z użyciem dostępnych narzędzi usprawnić pracę ze skanowanymi dokumentami, zarówno tymi analogowymi, jak i elektronicznymi, i pokażę przykłady, jak to już w tej chwili robią nasi klienci. Wiemy, że nadal wiele procesów, zarówno w administracji publicznej, jak i w biznesie, bazuje na dokumentach, tych papierowych, tych skanowanych, które nazywamy analogowymi, lub też na dokumentach w formie cyfrowej, które najczęściej nie posiadają jakiejś określonej struktury albo jest duża różnorodność tej struktury w tych dokumentach. No i te dokumenty muszą zostać w jakiś sposób wprowadzone, albo pewne informacje z tych dokumentów muszą w pewien sposób zostać wprowadzone do systemu informatycznego i w przeważającej mierze jest to praca po prostu manualna, czyli przepisywanie pewnych informacji z tych dokumentów. No i to mogą być różnego typu dokumenty, decyzje, pozwolenia, zawiadomienia, akty notarialne, wnioski, umowy, deklaracje, wykazy, czy też jakieś dokumenty techniczne, operaty, specyfikacje, zestawienia współrzędnych itd. Bardzo duża różnorodność dokumentów, wiele informacji do przeniesienia do systemów. Realizacja obsługi takiego dokumentu wiąże się z pewnymi trudnościami. Kiedy przepisuje się takie informacje, czy kiedy pracownik, osoba przepisuje takie informacje, jak właśnie nazwiska, adresy, numery ksiąg wieczystych, jakieś identyfikatory działek, czy też jakichś obiektów. Jest to proces narażony na powstawanie naturalnych omyłek, tak? I to jakby jest naturalne, bo ile razy można przepisać numer PESEL, czy jakiś numer księgi wieczystej, gdzie tam pojawia się jakaś ilość zer, bardzo łatwo popełnić tutaj błąd. Podobnie z innymi informacjami. Więc to jest dosyć trudny proces, a w jakiś sposób trzeba te informacje do tych systemów przenieść. Widząc te trudności, rozmawiając też z naszymi klientami o tych problemach, które mają, przygotowaliśmy takie rozwiązanie w formie e-usługi, które nazywa się Extract Toolbox. Ma ono też kilka usług towarzyszących, które pozwala zaadresować wiele z tych problemów, zarówno w administracji publicznej, jak i w biznesie. W kolejnej części prezentacji opowiem Państwu krótko, czy przybliżę, jak te procesy wyglądają, co my tak naprawdę tam robimy, a później pokażę kilka konkretnych przypadków użycia u naszych klientów, zarówno w administracji publicznej, jak i w biznesie. A więc najpierw krótko o samych funkcjach Extract Toolbox, tak w zarysie, co ta e-usługa potrafi zrobić. Więc ona przyjmuje dowolny dokument, czy taki skanowany, rastrowy, czy elektroniczny, Jeśli jest to dokument skanowany, nawet zwykły obraz, to potrafi ona wyciągnąć z niego te informacje tekstowe, więc przetwarza obraz na tekst znanym procesem OCR. Następnie dokonuje ekstrakcji wybranych informacji, takich, jakich potrzebujemy. Tak? I ta ekstrakcja ma tutaj dwa wymiary. Jedno to wydobycie tych informacji, takich jak imiona, nazwiska, numery PESEL, numery ksiąg wieczystych, a następnie maczowanie, mówimy, tych informacji, czyli zbudowanie pewnych relacji między nimi, na przykład ustalenie, kto jest nabywcą, kto jest zbywającym w danym akcie notarialnym. Tak? I te informacje zapisujemy do takiej postaci tekstowej, dowolnej, na przykład formatu JSON, który będziemy tutaj pokazywać. Oprócz tego te usługi towarzyszące Extract Toolbox potrafią niejako wstrzyknąć informacje do systemu zewnętrznego. System może sam odczytać dane z tej usługi, ale możemy to również wstrzyknąć. No i ponieważ mamy już te informacje, gdzie co się znajduje w danym dokumencie, gdzie są imiona, gdzie nazwiska, gdzie numery PESEL i inne informacje, możemy taki dokument bardzo łatwo zanonimizować. I tutaj przykład aktu notarialnego. Widzą Państwo, te mechanizmy ekstrakcji pozwalają wydobyć z niego i przetworzyć go do takiej postaci tekstowej, gdzie te wszystkie informacje się znajdują. Czyli wyciągnęliśmy z niego numery PESEL, numery ksiąg wieczystych, imiona i nazwiska osób, ustaliliśmy pewne metadane dokumentu, czyli te daty, kiedy został utworzony, kiedy wpłynął do urzędu. Mamy informację o notariuszu, o sygnaturze tego dokumentu, ale to jest jakby pierwszy krok. W kolejnym kroku ta usługa wykonuje łączenie tych informacji ze sobą i analizuje cały kontekst dokumentu. Czasami są to dwie strony, czasami są to 22 strony, czasami jest to 50 stron. I z różnych miejsc tego dokumentu wyłapuje te informacje, które właśnie pokazują jakieś relacje, czy stanowią pewien kontekst. Na przykład tutaj mamy pana Zygmunta Jabłońskiego, szczegółowe dane o nim, a gdzie indziej w dokumencie mamy napisane, że pan Jan Kowalski sprzedaje panu Zygmuntowi Jabłońskiemu. Z tych informacji nasze modele, nasze algorytmy są w stanie wywnioskować, że pan Zygmunt Jabłoński jest właśnie nabywcą w tej transakcji. Natomiast analizując pana Jana Kowalskiego jako kolejną osobę, która się pojawiła, która została odnaleziona w tym dokumencie, analizując te same lub też inne fragmenty dokumentu, jest w stanie ustalić, że pan Jan Kowalski jest zbywającym i podać jego informacje. I te dane po ekstrakcji są możliwe do wykorzystywania w wielu przypadkach, w wielu systemach i usprawniają bardzo pracę. O tym też powiem w dalszej części. Gdy mamy już te informacje, tak jak powiedziałem, bardzo łatwo nam przejść do tej części związanej z anonimizacją, gdzie w wielu przypadkach, aby wydać dokumenty, na przykład rzeczoznawcom majątkowym, oni nie muszą mieć informacji o tym, jakie osoby coś kupiły czy sprzedały, tylko o pewnych cechach tej nieruchomości, tej lokalizacji i cenach, tak? Więc czy też do innych celów można takie dokumenty wydawać. Bardzo łatwo taki dokument można zanonimizować.
Dwa słowa o architekturze samego rozwiązania, jak to działa, w jaki sposób w ogóle to pracuje i współpracuje z innymi systemami. Tak jak mówiłem, można podać do tej usługi dowolny dokument, czy PDF, czy TIFF, czy jakikolwiek inny. Dokonywana jest ekstrakcja, mamy tą treść z wyekstrahowanymi z dokumentu informacjami. Ona może mieć formę tekstową, dowolną, czy XML, czy JSON, CSV, w zależności od tego, jak ma być dalej to przekazywane do innego systemu. No i istniejący system informatyczny, to system obiegu dokumentów, czy to ewidencja gruntów i budynków, czy jeszcze inny system, może dzięki API, czyli temu programistycznemu interfejsowi tej usługi Extract Toolbox, odczytać te informacje i niejako zaimportować, czy wciągnąć do swojej własnej bazy danych, tak? A więc nie ma tutaj jakby ingerencji w ten system. Jeśli zdarza się sytuacja, że ten system informatyczny istniejący, który ma te informacje przyjąć, jest jakiś, powiedzmy tak kolokwialnie, oporny czy trudny do integracji z innymi systemami. Jest jeszcze druga opcja, czyli coś, co my nazywamy iniekcją. Jest to pewnego rodzaju wstrzyknięcie tych informacji do formularza, który normalnie wypełnia użytkownik. Czyli proszę sobie wyobrazić, że kontaktujemy się na przykład z systemem ewidencji gruntów i budynków przez przeglądarkę internetową, tam jest jakiś interfejs, są jakieś pola, no i pracownik musi przepisać te informacje z aktu notarialnego do tego formularza. No to my jesteśmy w stanie zrobić coś takiego, że po ekstrakcji umieszczamy odpowiednie informacje w odpowiednich polach. Te imiona, nazwiska, PESEL, kwotę transakcji i tak dalej, a pracownik wówczas go sprawdza, to z oryginałem widzi, że jest wszystko w porządku, zatwierdza takie informacje i one są przekazywane i procedowane odpowiednio dalej. I ostatni element, anonimizacja, czyli to, że jak już mamy informacje wydobyte, wiemy, gdzie która informacja w dokumencie się znajduje, możemy taki dokument w dowolnym zakresie zanonimizować. I teraz pokażę Państwu kilka konkretnych przypadków użycia u naszych obecnych klientów. Będzie to w pierwszej kolejności taka rzecz, która najbardziej się cieszy zainteresowaniem, czyli wspomaganie tej aktualizacji stanu prawnego w EGIP, czyli wprowadzanie tych zmian. Obok tego jest ten drugi przypadek, czyli anonimizacja aktów notarialnych. Następnie anonimizacja innego rodzaju dokumentu, też dosyć powszechne w geodezji, anonimizacja opisów topograficznych. Dekretacja aktów notarialnych, czyli wspomaganie tego procesu wyznaczania właściwego działu, wydziału, referatu czy osoby, która zajmie się daną sprawą. I też ostatni, ten piąty przypadek, bardziej taki biznesowy, związany z jakimiś zakładami przemysłowymi czy produkcyjnymi, gdzie chcemy uczytelnić dokumenty techniczne, stworzyć z nich bazę, którą łatwo będzie można się posługiwać. Przyjrzyjmy się najpierw temu pierwszemu i drugiemu przypadkowi, czyli manualna aktualizacja stanu prawnego w EGIP. Wiemy, że obywatele, my sami kupujemy, sprzedajemy działki, mieszkania. No i oczywiście idziemy do notariusza, notariusz sporządza akt notarialny, no i dalej ten akt notarialny jest procedowany. Trafia do sądu.
Ale też akty notarialne i zawiadomienia trafiają do Urzędu Miasta, gdzie muszą zostać przetworzone, muszą zostać wprowadzone te informacje do systemu ewidencji gruntów i budynków, aby znajdowały się tam aktualne informacje. No i niestety tych dokumentów jest bardzo dużo, tych transakcji, zwłaszcza w większych miastach jest bardzo dużo, to są dziesiątki tysięcy aktów notarialnych rocznie, kilka tysięcy miesięcznie. No i tutaj robią się spiętrzenia i w związku z tym, ponieważ te spiętrzenia powodują opóźnienia we wprowadzaniu tych informacji, no to mamy niezgodność z faktycznym stanem prawnym, a tym, co jest w ewidencji gruntów i budynków. Innym elementem są też omyłki, bo choćbyśmy nie wiem jak się starali, to jakby ludzki czynnik tutaj wchodzi i nie sposób nie popełnić jakiegoś błędu, pisząc jakieś nazwiska, czy właśnie jakieś numery, nie wprowadzić jakiejś literówki, gdzieś pominąć jedno zero, tak? Więc to jest duże utrudnienie. I tutaj niewielką zmianą, wprowadzając pewne mechanizmy automatyzacji, można z udziałem tej usługi, o której mówiliśmy, Extract Toolbox, usprawnić troszeczkę ten proces. Pracownik wówczas już nie siedzi i nie przepisuje tych informacji, ale trochę kontroluje, weryfikuje te informacje, które zostały z nich wydobyte i one mogą automatycznie, sprawnie zostać wprowadzane do tego systemu, eliminując te spiętrzenia, o których mówiliśmy, tak? Ta zgodność wtedy ze stanem aktualnym i tym, co jest w systemie ewidencji gruntów i budynków, jest wprowadzone dosyć szybko. Ograniczamy czynnik ludzki, dlatego że wiele informacji, które się znajdują w akcie notarialnym, można zweryfikować. Na przykład notariusza, numery PESEL czy numery ksiąg wieczystych według sumy kontrolnej. Można również robić weryfikację z tymi danymi, które już w ewidencji gruntów i budynków się znajdują, czyli odczytywać z bazy i sprawdzać, czy ta informacja tam już się znajduje, czy te numery tam występują. I to bardzo, bardzo usprawnia ten proces. I ta zgodność może być naprawdę zachowana z takim minimalnym opóźnieniem, z jakim ten akt notarialny jest procedowany i dociera do tego systemu ekstrakcji. No i tu oczywiście jakby celem tego wprowadzenia informacji do ewidencji gruntów i budynków jest wprowadzenie tej zmiany, tak? Czyli sprzedajemy, kupujemy, jest dziedziczenie, spadek. Chcemy, aby to stało się aktualne i oczywiście wolimy, żeby wprowadzała to osoba, nie chcielibyśmy, żeby sztuczna inteligencja wybrała jakieś informacje i automatycznie wprowadziła je do systemu EGIB. Natomiast one mogą bardzo wspomagać pracownika, wydobywając te informacje i automatycznie wypełniając odpowiednie pola tego narzędzia, które wprowadza zmiany w EGIB-ie, tego formularza, tak? A więc te właśnie dane osób zbywających, nabywców, jakieś udziały, co jest przedmiotem zbycia, w jakim zakresie, kwotę transakcji, a wówczas pracownik tylko weryfikuje to, spoglądając na ten oryginalny akt notarialny i zatwierdza tą zmianę, tak? Już ponad 10 naszych klientów używa tego, największe takie ośrodki to Wrocław i Kraków i to narzędzie jest już zintegrowane z systemem GeoInfo i firma System również oferuje je jako element wspomagający wprowadzenie tych zmian w ewidencji gruntów i budynków.
Usługa kolejna, czy kolejny przypadek użycia, który też ostatnio jest dosyć popularny, czyli anonimizacja opisów topograficznych. Na opisach topograficznych mamy tą sytuację, że pojawiają się tam często nazwiska właścicieli, czy działek, czy budynków. No i tutaj zadanie polega na tym, aby zaciemnić, ukryć te nazwiska osób, tych właścicieli czy władających, nie zaciemniając nazwisk, które są w nazwach ulic, przy alejach, skwerach, ulicach itd. Tutaj też zrobiliśmy dosyć duży krok do przodu, bo uwzględniamy w pewien sposób pośrednio ten kontekst przestrzenny, tak? Czyli tutaj nawet widać na tym przykładzie, że pojawia się nazwisko w nazwie ulicy i jego nie zaciemniamy. Kolejny, czwarty przypadek to jest dekretacja dokumentów w Urzędzie Miasta. Czyli to jest ta sytuacja, kiedy w Urzędzie Miasta wpływają pewne dokumenty, nadawany im jest odpowiedni numer, są umieszczane zazwyczaj w systemie obiegu dokumentów, a następnie weryfikowane są pewne warunki i spełnienie pewnego zestawu warunków sprawia, że ten dokument trafia do odpowiedniego działu, wydziału czy referatu, a nawet do konkretnego pracownika, który tymi sprawami się zajmuje. Spełnienie innego zestawu warunków powoduje, że ten dokument trafia w inne miejsce. Przypadki, które tutaj omawiam, to są rzeczywiste sytuacje, których doświadczają nasi klienci, czy rzeczywiste działania, które wykonują, żeby takiej dekretacji dokonać. I tutaj przykład aktu notarialnego, gdzie najpierw trzeba dla niego ustalić obręb ewidencyjny i to weryfikuje się na jeden z trzech sposobów, w zależności od możliwości, czyli numer księgi wieczystej, jeśli go nie ma, to adres, jeśli go nie ma, to szuka się po numerach PESEL. Następnie trzeba ustalić rodzaj sprawy. Po ustaleniu tego rodzaju sprawy, który pewnie dosyć szybko zrobi osoba, która ma w tym doświadczenie, no ale w sytuacji, jeśli zachodzi kwestia opłaty adiacenckiej czy renty planistycznej, to dodatkowo jeszcze w innym rejestrze trzeba zweryfikować pewne informacje, jak tutaj sprawdzenie w rejestrze planów. No i dopiero na tym etapie można przydzielić to właściwej osobie, która dalej będzie tą sprawę, to zagadnienie procedować. Podobna sytuacja jest dla zawiadomień z ksiąg wieczystych. Tutaj też pewne zagadnienia, podobnie jak w przypadku aktów notarialnych, trzeba ustalić, żeby móc dalej tą sprawę przekazać. Część powiatów, ośrodków w powiatach korzysta już z szyny usług SIN i z integracji tej szyny z systemem EGIP. Wówczas te zawiadomienia z lokalnych wydziałów nowych ksiąg wieczystych można otrzymać w wersji elektronicznej, no ale również tutaj jakby nie jest w 100% jasna jakby semantyka tych informacji, tak? Czyli znaczenie ich. Musimy wyciągnąć pewną informację z tego dokumentu, zweryfikować coś, następnie zobaczyć kontekst, jakiej to sprawy dotyczy, czasami jeszcze w innym rejestrze to zweryfikować i dopiero przekazać dalej. A więc to też nadal jest pewien wysiłek.
Ten proces, o którym tutaj mówimy, o procesie dekretacji, również może wspomagać e-usługa Extract Toolbox, również z usługą towarzyszącą dekretacja AI, która na podstawie metadanych dokumentu oraz informacji w nich zawartych może przekazać taki dokument w odpowiednie miejsce. Może się to dziać automatycznie albo półautomatycznie, ta druga wersja jest raczej preferowana. I tutaj interfejs aplikacji webowej, która wspomaga taki proces. W środku widzimy oryginalny akt notarialny wyszukany z systemu obiegu dokumentów. Tutaj w większości przypadków da się zintegrować tę usługę z systemem obiegu dokumentów, no ale systemy są różne, więc tutaj trzeba rozważać konkretny przypadek. Po lewej stronie tego okna mamy wyekstrahowane informacje, a więc właśnie sygnaturę, daty, notariusza, numery PESEL, numery ksiąg wieczystych itd. A poniżej propozycja dekretacji, tak? Czyli ustalony rodzaj sprawy, obręb ewidencyjny, referat docelowy i pracownicy tego referatu. No i tutaj operator może, czy użytkownik systemu może skorygować to, dokonując szybkiego przeglądu tego dokumentu lub po prostu zatwierdzić i dokument jest dalej przekazywany też, na ile to jest możliwe wewnątrz systemu obiegu dokumentów, do właściwej osoby i może być dalej procedowany. A więc to jest ten czwarty przypadek. I piąty, związany z dokumentacją techniczną, czyli raczej z sektorem biznesu, gdzie mamy najczęściej wiele, bardzo dużo, całe archiwa dosyć skomplikowanych rysunków technicznych, tutaj akurat z jakiegoś zakładu przemysłowego, gdzie jest mnóstwo specyficznych nazw tych obiektów na rysunkach, jakieś średnice, przepustowości, wiele różnych informacji. I to, co tutaj robimy z użyciem algorytmów e-usługi Extract Toolbox, to najpierw jeszcze uszlachetniamy ten dokument, czyścimy go w pewien sposób, dokonujemy ekstrakcji, budujemy z niego taki dokument, który zawiera tą warstwę przeszukiwalną. Czyli dochodzimy do takiego momentu, że z obrazu robi się coś takiego, że możemy Ctrl F, czy po prostu znajdź, wprowadzić jakiś tekst i on zostanie znaleziony na tym dokumencie. Ale oprócz tego robimy również listę informacji o dokumentach, czyli zbieramy tak zwane metadane tych dokumentów, więc pełne informacje, czego dotyczą, w jakim zakresie, w jakim projekcie i tak dalej. Bardzo dużo informacji. A następnie budujemy taką listę czy bazę tych wszystkich identyfikatorów najróżniejszych tagów, oznaczeń literowych, które się na tych dokumentach pojawiły, tak aby łatwo można było je wyszukiwać, kojarzyć z projektami, z miejscami, z sytuacjami konkretnymi, które tam były związane z powstawaniem tych obiektów. I tutaj takie kluczowe funkcje tego komponentu ukierunkowanego właśnie na ten sektor to jest to, że możemy wszystko przeszukiwać po tekście, po metadanych dokumentu, po tych właśnie tagach czy tych oznaczeniach literowych, nazwach plików. Możemy wyszukiwać powiązane dokumenty bezpośrednio z rysunku, znajdować tagi na planie zakładu, bo tutaj jest możliwe przypisanie tej lokalizacji obiektu, automatyczne przybliżanie do wyszukiwanych elementów, kontrola danych w locie i intuicyjne i szybkie nawigowanie po takim dokumencie.
Dla tego obszaru tej usługi opracowaliśmy aplikację, która właśnie umożliwia łatwe poruszanie się po dokumencie, wyszukiwanie, przeglądanie go, kojarzenie pewnych informacji i szybkie ich odnajdowanie. Uogólniając i jakby podsumowując te wszystkie informacje i przykłady, które Państwu tutaj pokazałem, to ta e-usługa obsługuje takie informacje i takie rodzaje dokumentów, jakie tutaj pokazujemy. Na niebiesko zaznaczyłem te o charakterze takim bardziej prawnym, które częściej są przedmiotem pracy sektora publicznego. Na czerwono te, które gdzieś nasi klienci biznesowi przetwarzają. No i tu widzimy akty notarialne, zawiadomienia z Wydziału Ksiąg Wieczystych, decyzje administracyjne, umowy, deklaracje, inne w zasadzie dowolne dokumenty, gdyż te nasze modele, nasze algorytmy są dostosowane czy są przygotowane dla pewnych rodzajów dokumentów, wiedzą, jak odnajdywać pewne informacje w nich, takie jak te, które widać po prawej, czy imiona, nazwiska, numery PESEL, adresy, daty i tak dalej, wiele informacji, ale mogą one zostać douczone, aby rozumieć te informacje inaczej, czy wyszukiwać na tych dokumentach, odnajdować, wyciągać z nich dodatkowe informacje, specyficzne w zależności od potrzeb. Jeśli chodzi o tą część dokumentacji technicznej, no to tutaj wszelkie schematy elektryczne, listy materiałowe, specyfikacje, schematy obwodowe. No i jesteśmy w stanie praktycznie oprócz metadanych wyciągnąć wszelkie informacje z samego rysunku, jakieś tagi rurociągów, aparatów, kabli. Wszelkie te informacje mogą zostać skatalogowane i stają się wyszukiwalne i o wiele bardziej użyteczne dla użytkowników tej dokumentacji. Dwa słowa o przykładowych wdrożeniach. Myślę, że tak jak zaznaczałem, najbardziej takim użytecznym w sektorze publicznym jest ta ekstrakcja informacji z aktów notarialnych w celu aktualizacji danych i wprowadzania zmian w ewidencji gruntów i budynków, ale też ekstrakcja informacji z zawiadomień w celu realizacji prawa pierwokupu, ekstrakcja informacji z decyzji o wyłączeniu gruntów z produkcji rolniczej w celu egzekucji należności, to taki obszar, którym zajmują się wojewódzkie biura geodezji i terenów rolnych, anonimizacja dokumentów, czyli aktów notarialnych, żeby spełnić wymagania RODO i móc je udostępniać tak samo w przypadku opisów topograficznych, żeby zabezpieczyć te dane zgodnie z wymaganiami RODO, czy nawet anonimizacja operatów geodezyjnych w celu ich udostępniania.
Jakie mamy korzyści z wdrożenia narzędzia Extract Toolbox w Państwa jednostce? To jest przede wszystkim skrócenie czasu inicjalizacji sprawy, która jest wszczynana na podstawie dokumentu prawnego. Ten etap wprowadzenia danych do systemu znacząco wydłuża całkowity czas obsługi sprawy. To każdy z Państwa, który zajmuje się tymi sprawami, ma tego świadomość.
System działa nieprzerwanie przez 7 dni, 24 godziny na dobę, więc się nie męczy. <laughs> Usprawnienie obsługi spraw w urzędzie, w poszczególnych wydziałach urzędu i dzięki temu możliwość przesunięcia zasobów kadrowych do bardziej krytycznych zadań. Ponadto system jest uniwersalny, elastyczny, ma budowę modułową, może być wpięty w dowolne miejsce, w dowolny system w Państwa urzędzie, czy to na poziomie kancelaryjnym, czy to bezpośrednio w systemie obsługi zasobu geodezyjnego i kartograficznego funkcjonującego w Państwa urzędzie. Jest to takie pudełko, które wpinamy poprzez interfejs API i ono wspomaga Państwa pracę, więc nie wymaga modyfikacji systemów informatycznych. Jakby z poziomu przedsiębiorstwa to również jest łatwa implementacja ingerencji w poszczególne procesy, też ze względu na ten charakter budowy modułowej. Co jest istotne, szybki dostęp do dokumentacji elektronicznej obniża koszty czynności utrzymaniowych. W bardzo krótkim czasie, poprzez to, że oszczędzamy czas pracy serwisu, następuje szybki zwrot inwestycji. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.